Nadchodzi świat, w którym są wypaczone reguły, w którym pojęcia nie znaczą to, co powinny znaczyć. Nowy, wspaniały świat, którego Huxley nie wymyślił, tylko wymyśla dzisiejsza czołówka myślicieli neomarksistowskich. To, czego jeszcze dziś nie możemy wymyślić jako absurd, stanie się faktem. W imieniu zwierząt będą występować aktywiści i żądają coraz to nowych praw, tak jak przemawiają w imieniu dewiacji. W pewnym momencie znajdziemy się w obłędzie. I tak skończy się kultura chrześcijańska. W Warszawie funkcjonuje instytucja psychologa kociego. Przecież nie chodzi tutaj o dobro kotka. Tu chodzi o łapanie nas za twarz w każdej dziedzinie. Wiadomości główne gdzieś w jakimś tam dominującym kanale przekazu Wielkiego Brata będą się zaczynać od mu, b, bo to będą wiadomości dla zwierząt. Będą specjalne katedry, tak jak są katedry gender, to będą katedry języków zwierzęcych, które będą równoprawne z językami ludzkimi. Temu służy ideologia multikulti, temu służy ideologia gender, temu służy ideologia neozoologizmu, czyli dehumanizacja świata. I temu służy wszelka manipulacja, a jak wiemy, ojcem manipulacji jest zły. Finezja rozumowania neomarksistów to jest fizyka na poziomie Newtona. Jeżeli byśmy przesunęli to trochę dalej, gdzieś w stronę Fouriera, Einsteina, to już się gubią. To jest Dżingis Khan, to jest ta azjatycka metoda rozmiękczania struktury, zanim się w nią uderzy militarnie czy fizycznie. Istota aberracji zachodniego świata polega na tym, że właśnie nasze wahadło idzie w takim kierunku, takiego oczyszczenia myślowego. Znaczy już nie myślę, więc wreszcie jestem. Nie myślę, więc wreszcie jestem. Odwrócenie Kartezjusza. W tym kierunku zmierzamy i jak widać, postępy są coraz większe i coraz bardziej radosne.
Życzę powodzenia, opieki Matki Bożej na każdy dzień.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był Witold Gadowski.
Dziękuję.
Dziękuję.